Uwaga! Pocket Option to oszustwo. Fem_trade to oszustwo. Scam.
Słuchaj, opcje binarne są w Polsce po prostu zakazane od dwa tysiące dziewiętnastego. I to nie tylko firmom, ale nikomu nie wolno oferować tego publicznie ani nawet, no, praktycznie się tym bawić, jak ktoś cię wciąga w taką inwestycję. To brzmi jak typowy scam. Niby handluj sobie prywatnie, a potem okazuje się, że konto jest na jakiegoś cypryjskiego brokera. Pieniądze znikają i policja mówi: przykro nam, ale sami wleźliście w bagno. Więc nie, ona nie może tego robić legalnie, a ty też nie powinieneś. Lepiej trzymaj kasę przy sobie. No dobra. Prawnie w Polsce to głównie kodeks karny wchodzi w grę. Artykuł dwa tysiące sześć mówi o oszustwie, czyli wprowadzaniu w błąd co do tej niby platformy binarnej, żeby wyłudzić kasę. Kara? Od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia, a jeśli poszło dużo pieniędzy, nawet do dziesięciu. Dla nieletnich albo starszych ofiar surowsze. W Europie to dyrektywa MiFID dwa reguluje inwestycje, więc fałszywe brokerzy łapią się pod unijne przepisy o oszustwach finansowych. K N F czy S M A mogą blokować strony, a Interpol goni ich międzynarodowo. Mandaty do milionów euro, plus ekstradycja. Jak duża afera, to nawet artykuł dwadzieścia dziewięć sześć K K o praniu brudnych pieniędzy. Uważaj, bo policja coraz lepiej tropi te schematy. Zgłoś na policję, dostaniesz wsparcie. No dobra, przeszukałem neta na temat Pocket Option. To broker od opcji binarnych, zarejestrowany na Walii, jakieś egzotyczne wyspy, niby regulowany przez ich lokalną komisję, ale zero ochrony z U E czy U S A. W skrócie, mieszane recenzje, ale masa czerwonych flag. Na Trustpilot mają jakieś trzy sześć w pięć z ponad trzy tysiące opinii, ale połowa wygląda na kupione. Pozytywne to laurki bez szczegółów, negatywne krzyczą o skamie. Co piszą ludzie? Głównie dramaty. Wpłacasz kasę, wygrywasz na początku, żeby wciągnąć, potem manipulują cenami na wykresach, zwłaszcza O T C, te weekendowe, które nie idą z realnym rynkiem. Porównaj z TradingView, a różnice w oczy biją. Blokują wypłaty, żądają w nieskończoność weryfikacji, dokumenty, selfie, co tylko chcą. I nagle konto zamrożone. Na Reddit, Racz Dekłowy A Binary Options i Forex Army historie o stratach po tysiącach. Wygrałem dziesięć k, chcieli jeden milion dowodu, nigdy nie dostałem z powrotem. W dwa tysiące siedemnastym piątek dalej to samo. Broker Chooser mówi wprost, nie ufaj, nie safe. Nawet na X, Twitter, świeże posty po polsku i angielsku. Oszustwo, nie wpłacaj. Opinia moja? Klasyczny scam w przebraniu. Binary Options to hazard, a oni nieuczciwie grają przeciwko tobie. Jeśli oszukują Polaków, a po polsku celują, to podpadają pod U O K I K i prokuraturę.
Dobra, słuchaj uważnie. Wyobraź sobie takiego frajera, co właśnie kończy pracę. Sprawdza telefon, widzi reklamę. Zarabiaj tysiące w minutę na Pocket Option. Bez doświadczenia. Serce bije, klik i już wpłaca pięćset zeta. Brzmi znajomo? Bo ja znam takich setki. Pocket Option to nie broker, to pułapka z Mowali. Jakaś wyspa, gdzie prawo jest jak ser szwajcarski. Dziurawe. Zero regulacji, z C S E C, zero F C A, zero K N F. A co oni robią? Na początek dają ci wygrane. Mały trade, zielony wykres plus sto złotych. O kurcze, działa, myślisz. Ale to wabik. Za chwilę wykresy zaczynają tańczyć, jakby ktoś je ręcznie kręcił. Bo kręcą. Szczególnie te O T C, over the counter, co weekend grają według własnych zasad. Porównaj z TradingView, różnica po dwa trzy punkty, a to wystarczy, żeby twój trade poszedł w dupę. A wypłata? Ha, najpierw selfie z dowodem, potem rachunek za prąd, potem zdjęcie kota. Albo nagle konto podwójna weryfikacja i znika. Ludzie piszą, wygrałem dwa tysiące, chcieli mi pięć tysięcy dowodu kapitału, bo niby to minimalny. Ktoś stracił dwadzieścia tysięcy euro, ktoś inny dziesięć tysięcy złotych i zero powrotu. Na Trustpilot pół na pół, albo super, wypłaciłem, pewnie boty, albo oszustwo, straciłem wszystko. Reddit? Całe wątki. Reddit pełen historii, że to kasyno tylko z lepszym marketingiem. A binarne opcje? W Europie zabronione od dwa tysiące osiemnastego, bo to hazard, nie inwestycja. Wygrywasz albo tracisz, zero pomiędzy, a oni zawsze na plusie. Twoja strata to ich zysk. Zero edukacji, zero analizy. Klikasz i już. Więc proszę, nie wpłacaj. Jak masz te pięćset zeta, kup sobie piwo albo zapłać rachunek. Nie dawaj ich komuś, kto siedzi na plaży i liczy twoje pieniądze. Jeśli już chcesz grać, idź na prawdziwy Forex z regulacją, z demokontem, z edukacją. Pocket Option to jak dać kasę złodziejowi, co obiecuje ci zwrot z odsetkami, tylko nigdy nie wraca. Kończę. Nie bądź kolejnym statystycznym frajerem. Nie wpłacaj. I jeśli ktoś ci mówi, to działa, to albo bot, albo sam oszust. Koniec.